Prawo i Sprawiedliwość oficjalnie rozpoczęło kampanię wyborczą we Włocławku. Na liście PiS w okręgu toruńsko-włocławskim znajduje się dwadzieścia sześć nazwisk. Kandydatów osobiście wesprą prezes partii Jarosław Kaczyński oraz premier Mateusz Morawiecki, którzy przyjadą do Włocławka.
W najbliższą sobotę w naszym regionie będzie gościł pan prezes Jarosław Kaczyński oraz pan premier Mateusz Morawiecki. Także myślę, że tak jak tutaj powiedzieli moi przedmówcy, spotykamy się z Polakami, rozmawiamy na temat programu, rozmawiamy na temat tego, co chcemy zaoferować w, na najbliższe cztery lata polskim rodzinom, polskiemu społeczeństwu.
Politycy PiS nie zdradzają na razie szczegółów wizyty, ponieważ godzina i dokładna lokalizacja są cały czas ustalane. Również wczoraj lokalni politycy Prawa i Sprawiedliwości zaprezentowali swoich najmocniejszych kandydatów z naszego miasta, którzy będą walczyć o mandat posła i senatora.
Na czwartej pozycji jest lider z Włocławka, pani doktor Joanna Borowiak, dotychczasowy poseł Prawa i Sprawiedliwości, wcześniej samorządowiec. Osoba, myślę, tutaj znana we Włocławku, w okolicach, nie tylko we Włocławku, nie tylko w okolicach. Myślę, że osoba, która będzie walczyć o nasze głosy i o nasze sprawy właśnie w, w parlamencie. Oraz pan senator Józef Łyczak, dotychczasowy senator Prawa i Sprawiedliwości, senator obecnej kadencji, senator również kadencji dwa tysiące piąty dwa tysiące siódmy, również przecież były samorządowiec, a więc ze wszechmiar osoby doświadczone.
Program wyborczy Prawa i Sprawiedliwości poznamy na początku września.